Dzień dobry, witajcie. Dziś mam dla Was recenzję najnowszego okrętu, który dostępny będzie w stoczni. Jego minimalny koszt to 5000 dublonów, bo trzeba będzie kupić dwie fazy i ta startowy pakiet jak zawsze będzie ciutkę tańszy. W tym przypadku będzie to 5 koła, no i oczywiście trzeba będzie jeszcze później zrobić stocznię. Ewentualnie będzie tam jeszcze grubszy pakiet z 6 fazami za 12 chyba tysięcy dublonów. No ale w tej recenzji postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto się w ogóle nim zainteresować. Jego w ogóle taki lekka notka historyczna, bo polecam sobie poczytać co nieco, jeżeli ktoś nie zna historii tego okrętu, to polecam się zapoznać, bo jest w sumie całkiem ciekawa, ale dziś nie będziemy o tym rozmawiać. Dziś pogadamy sobie na początku o jego parametrach, później gameplay, a na końcu plusy i minusy, czyli taka standardowa, druvikowa recenzja. No to co? Przejdźmy do parametrów. Parametrowo, no to mamy tutaj takiego w sumie ciutkę lepszego Gringa, znaczy w sumie ciutkę bardziej w stronę kanonierki, no jeżeli chodzi o pancerze, to standard po 19, 13 na wieży po 20, żywotność to 23 100 i to już jest z kapitanem proponowanym, więc w sumie z HP-kami jest całkiem ok. Główna to 3 podwójne 127, które mają 2,5 sekundy przeładowania, rozrzut maksymalny setka i 12,4 zasięgu, to jest bazowy zasięg nieboostowany i w zupełności wystarcza. Dlaczego to powiem też w bitwie. Obeki to 1800 uszkodzeń, 6% szans na podpałę i 21 mm penetracji, czyli standardowe amerykańskie 127. PPki 200 i prędkość 792, taka sama jak na HEK-ach. Torpedy i tu niestety jest bieda, mamy dwie niby pięciorurowe 533, ale tylko 8 km, no co prawda 18 tysięcy uszkodzeń, długie przeładowanie, bo 140 sekund to jest bazowo, bo tutaj torped nie boostujemy, 66, jeżeli chodzi o prędkość 66 węzłów i 1,4 spota torpedy, bardzo opcjonalne, bardziej do skanowania dymu gdzieś tam przy walce z DD-kami. Bomby głębinowe mocne, bo 500 uszkodzeń, 14 bomb, 2 ładunki po 40 sekund przeładowania. Obrona przeciwlotnicza i tu jest ciekawie, bo mamy krótkiego 95, średniego 109 i 63 dalekiego, co jakby same z siebie wartości nie są jakieś super duże, ale jak na niszczyciel są całkiem spore. I do tego tutaj mamy też na wyposażeniu dopałkę do tej peloty i jeszcze do tego 4 eksplozje po 1680, więc jak na niszczyciel to ta pelota jest całkiem efektywna, coś tam zestrzelić potrafi. Nawet w bitwie będzie widać, gdzie tam lotniarz się zaweźmie, to coś tam tych uszkodzeń wchodzi. Manewrowość 38,3, 620 promień skrętu i 3,1 przestawienia steru. Bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o kamo, to on ma kamo 6 km spota wymaksowanego, nie 5,8, bo w międzyczasie dostał nerfa do tego kamo, o czym w sumie opowiem zaraz w gameplayu, bo podobnie też będzie z przeładowaniem, bo on też do przeładowania dostanie małego nerfa, ale uważam, że trochę mu się to należało, bo skubaniec jest ciężkim przeciwnikiem dla niszczycieli, ale to zaraz w gameplayu wyjaśnię co i jak. Więc po stronie portu tu jest błąd, nie 5,8, tylko 6, co jest dosyć ważne. Wymaksowane kamo będziemy mieli 6 km.
Wyposażenie, no to oczywiście RK, mamy naprawkę i to całkiem srogą, bo 14, 15, 415 uszkodzeń na 20 sekund, 176 sekund przeładowania. Mamy krótki dym, ten dym, który możemy sobie aktywować i wykorzystywać go w sumie do strzelania, ale tego dymu nie używa się do strzelania, co zaraz wyjaśnię też w gameplayu. Jego się wykorzystuje do zupełnie czegoś innego. No i tak jak wspomniałem, obrona przeciwlotnicza dopałka jest 200 do stałych uszkodzeń i uszkodzenia od pocisków 300. Tak się prezentują moduły. Teraz jeszcze pokażę kapitana, na którym grałem. Ostatecznie został mi jeden, więc wrzuciłem sobie specjalistę do sprzętu, bo oczywiście lecimy klasyką, jeżeli chodzi o sprzęt i to jest bardzo ważne, żeby wziąć sobie nadzorcę, żeby mieć jedną naprawkę, bo bazowo są dwie. Tak jak wspomniałem, ja tutaj sobie wrzuciłem nieustraszonego awanturnika, dlatego że ja tutaj w sumie z tego dymu korzystam nie do strzelania, tylko do czegoś innego, ale to zaraz opowiem. Oczywiście adrenalinka, no i specjalista od sprzętu. Jeżeli ewentualnie nie chcecie nieustraszonego awanturnika, to bierzecie sobie specjalista od baterii głównej i wtedy nie bierzecie tego perka, tylko ten ekspert w wyburzaniu, żeby więcej podpalać. No dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o port. Przejdźmy do gameplayu. To może zacznę najpierw od nerfa i od tego dymu, o którym wspomniałem. Nerfa dostał w sumie do camo, bo w takim bezpośrednim starciu dedek kontra dedek jest bardzo groźny. Raz, że ma bardzo fajny DPM, dwa, naprawka, która potrafi fajnie pomóc naprawić i trzy, ten dym, który mamy, to jest dym, którego nie wykorzystujemy tak jak na Borousie, na którym mamy ponad 3 minuty dymu, czy tak jak sobie na Gearingu, który jego nie strzelamy do, w sumie jego nie wykorzystujemy do strzelania. Jego wykorzystujemy do resetowania sobie spota. Jak to do resetowania spota? Chodzi o to, że tym niszczycielem gra się w zasadzie tak, jakby się tego dymu nie miało, jakby zapomnijcie o nim, tylko jeżeli zrobi się ciężko w bitwie, za duży fokus pójdzie, to puszczacie sobie go na minimalny czas po to, żeby zniknąć i od razu go wyłączacie. No chyba że tam jest sytuacja w bitwie, w której potrzebujecie sobie postrzelać, co odradzam zużyć go na początku, można powiedzieć nawet bardzo odradzam zużywanie tego dymu do strzelania. Dobrze jest sobie zostawić i właśnie to combo naprawki, dobry DPM 127 i jeszcze ten dym, który w razie gdy robi się gorąco, możemy sobie puścić kilka obłoków tego dymu i za chwilę go dezaktywować, tak żeby nam nie przepadał. I to jest combo, które pozwala naprawdę bardzo agresywnie walczyć z innymi niszczycielami. Więc jeżeli szukacie niszczyciela, którym chcecie polować na inne niszczyciele, to ten sprawdza się przy tym bardzo dobrze i jak już się go ogra, no bo to są standardowe amerykańskie 127, które mają ogromnego loba, dlatego wspominałem o tym, żeby nie brać zasięgu, zdecydowanie odradzam branie zasięgu na tym niszczycielu, zdecydowanie to, co mamy bazowo, wystarcza, nie ma sensu go zwiększać, bo jak zwiększycie, to to leci i leci i leci i może doleci, a może niekoniecznie, więc trzeba mieć to na uwadze.
No i to jest niszczyciel bardziej do takich starć bezpośrednich, gdzieś tam do walki o wzmocnienie na wyścigu zbrojeń, o kapa na dominacji i ewentualnie polowania na inne niszczyciele. No i przy okazji ewentualnie dorobienia sobie gdzieś tam cyferek na odchodzącej, z tym, że no tak jak wspomniałem, takie strzelanie na daleko to już raczej gdzieś tam w coś większego, więc w takim bezpośrednim starciu z innymi niszczycielami jest bardzo groźny. Do takiego plumkania coś tam się da tym poplumkać. No nie mamy tutaj zbyt dużej szansy na pożary, więc no jak coś wpadnie z pożaru, to fajnie. Raczej za bardzo z tego nie liczymy na jakieś super ilości pożarów. Jak tam coś wpadnie, to jest fajnie. Świetna pelota, jak na w sumie amerykański niszczyciel, ogólnie jak na niszczyciel to naprawdę fajne uszkodzenia zadaje. Nie jest to oczywiście samograj, trzeba połączyć sobie peloty, zwłaszcza jeżeli polsuje nas na superlotnie, to już w ogóle. Ale coś tam ta pelota poprzeszkadza, coś tam zestrzeli, jeszcze jak dopałkę puścimy, to fajne uszkodzenia wchodzą. No i trochę muszę teraz ponarzekać, bo między innymi torpedy jak dla mnie są praktycznie bezużyteczne. One są zbyt wolne, zbyt krótki zasięg, one przydają się w zasadzie tylko do ewentualnej takiej zaczepki, gdy przeciwnik puszuje. No zdarzyło się gdzieś tam jakiś pancernik storpedować, który trochę za ostro pogrywał i łyknął torpedy. Raczej gdzieś do takiego zawyspowego wyskakiwania z tymi torpedami. Zdecydowanie odradzam interesowanie się nimi, budowanie tego niszczyciela pod torpedy, bo będzie to bardzo słaby pomysł. Zdecydowanie tych bazowych parametrów brakuje, żeby tutaj je boostować, to ale oczywiście jak chcecie. Zdecydowanie jest to kanonierka, przyjemna kanonierka, że tak powiem, w mojej druvikowej ocenie jest to takie 5, 5,5 na 10, czyli okręt dobrze zbalansowany, bo on jest jednocześnie groźny dla niszczycieli, ale jak zbierze mega fokus, to czasami ta naprawka nie nadąży nas naprawiać, więc w dobrych rękach myślę, że tutaj będzie można zrobić naprawdę bardzo fajne i przyjemne wyniki, da się tym fajnie pograć, ale nie jest to okręt do robienia dużej ilości cyferek, że tak powiem, bo to nie jest okręt do typu huba czy delny, który sobie z daleka grasz jak lekkim krążkiem, tylko tutaj raczej polujesz na niszczyciele i przy okazji gdzieś tam obijasz krążowniki i ewentualnie pancerniki. To, czego mi tutaj brakuje jak najbardziej, to dopałki do prędkości. Jest to klasyczny amerykański mułowaty niszczyciel, więc on sobie płynie, spokojnie, on dopłynie na miejsce, ale dajcie mu jeszcze chwilę, ale to spokojnie, mam się usiąść, odsapnąć. Gdyby była dopałka, to o wiele łatwiejsze byłoby polowanie między innymi na podwodniaki, a sprawdza się, amerykańskie bomby głębinowe są bardzo mocne, jeżeli chodzi o okręty podwodne, więc fajnie się tam, tylko że czasami po prostu za tym podwodniakiem, w sumie niektórymi podwodniakami nie jesteśmy w stanie nawet nadążyć, więc coś za coś. Z manewrowością jest średnio, ale ofensywnie jest bardzo fajnie. W sumie ofensywnie i defensywnie, bo mamy naprawkę, która sporo naprawi i mamy fajny dym, który możemy sobie aktywować, żeby zniknąć i zaraz go wyłączyć. To jest właśnie taki Taki dym do przerywania walki, gdzie zaczyna się robić nieprzyjemnie i początkowo jak ogrywałem ten okręt, to faktycznie starałem się wymaksować ten dym po to, żeby sobie z niego robić uszkodzenia. Dopiero później poznałem przy takich bezpośrednich konfrontacjach z innymi niszczycielami, że jak uda się jakby wymusić walkę między niszczycielem po stronie czerwonych i on też zacznie do was strzelać, z takim Haalandem na przykład, no to możecie sobie gdzieś tam ten dym aktywować, no i ewentualnie ktoś od nas go spotuje, no to my sobie go obijamy, więc to jest taki dym do przerywania fokusa na nas, więc zdecydowanie do tego jak najbardziej się przydaje. Nie postrzelamy sobie na spokojnie z niego. Zdecydowanie odradzam wykorzystywanie go do tego. W ogóle jeżeli będziecie widzieli kogoś na tym niszczycielu, który jeżeli ktoś wejdzie w kapa i od razu puści ten dym, to po prostu no, pozostawię to bez komentarza. To jest dym, którym się przerywa walkę, którym się dyktuje swoje warunki tej walki, więc gdy zaczyna się robić nieprzyjemnie, puszczamy dym, naprawkę i za jakiś czas wracamy z pełnymi HP-kami, czy tam no po prostu naprawionymi HP-kami i do tego sprawdza się do takich zaczepnego grania, świetnie się nim pływa, więc do polowania na inne niszczyciele przy tej dalszej odległości, no to już te 127 rzucają tym lobem. Spoko pelota, więc tym dymem też możemy wykorzystać do tego, żeby wkurzać lotniarza. Gdzieś tam, jeżeli się nas weźmie, no to możemy sobie go aktywować, za chwilę dezaktywować i tak dalej, i tak dalej. W międzyczasie sobie gdzieś tam ta pelotka na dopałce obija samoloty i ona dobija całkiem fajnie, więc radzi sobie z tym całkiem, całkiem fajnie. Dlatego początkowo jak go ogrywałem, byłem do niego trochę sceptycznie nastawiony, tylko po prostu go źle używałem. No i w sumie jeszcze jedna ważna informacja, którą minąłem, mamy tutaj też ogień seryjny, który pozwala nam ewentualnie w sytuacjach no, zbyt, zbyt wielkiego napięcia, czy tutaj zostaje nam niewiele hapeków, albo przeciwnikowi zostaje niewiele hapeków, możemy sobie puścić ogień seryjny. Zdecydowanie i to z dużym naciskiem na nie, nie używajcie tego jakby cały czas, bo to bardzo mocno ogranicza DPM, który tutaj jest naprawdę przyjemny. Więc to jest, ogień seryjny przydaje się do ewentualnie gdzieś tam po zakończeniu, wiecie, przerwaliśmy swoim dymem walkę, no to gdzieś tam jeszcze ogniem seryjnym spróbujemy przeciwnika podpalić albo po prostu dobić, puszczając tą seryjką. Zdecydowanie, jeżeli będziecie widzieli też, że ktoś tu jedzie cały czas na ogniu seryjnym, to bardzo odradzam. Bazowe przeładowanie, bazowy DPM jest o wiele, wiele lepszy, o wiele przyjemniejszy, a to już wykorzystujemy gdzieś tam ewentualnie do dobicia przeciwnika lub ewentualnie do podpalenia go gdzieś tam, jeżeli planujemy gdzieś tam odstąpić od wymiany ognia i zmienić pozycję, no to wtedy ewentualnie gdzieś tam wykorzystujemy to, żeby przeciwnika podpalić. Więc ogólnie podsumowując, okręt jest naprawdę przyjemny. Zdecydowanie uważam, że jak za cenę 5000 dublonów to spokojnie można zaryzykować, tylko że no wiadomo, musicie lubić niszczyciele, nie każdy je lubi. Niszczyciele w sobie są dosyć rzadkim produktem stoczni, więc Ja jestem zadowolony, grało mi się nim fajnie i przyjemnie i myślę, że zdecydowanie będę dalej nim grał. Gdybym miał go porównać tak gameplayowo trochę, no to można by go porównać do Lushuna, który nie ma dymu, ma za to hydro i do takiej też walki podjazdowej, gdzie zaczepiamy kogoś, wymieniamy się z nim chwilę i w tym przypadku na swoich warunkach możemy wykorzystać dym i z tej walki odstąpić na chwilę, naprawić się, może przejrzeć się po mapie, czy ewentualnie gdzieś tam puścić torpedy. Tak bardzo, tak gdybym miał to tak najszybciej do jakiegoś okrętu, tak gameplayowo porównać, to zdecydowanie gdzieś tam najbliżej mu do Lushuna, który swoją drogą chyba też był w stoczni, jak dobrze pamiętam. No dobra, przejdźmy do plusów i minusów. No i standardowe podsumowanie na końcu, plusy i minusy. No nie oszukujmy się, plusy, no to artyleria główna, która ma bardzo fajny, bardzo fajny, przyjemny DPM, do tego oczywiście sroga naprawka, ten dym, który pozwala nam podyktować warunki w bitwie, ten, który możemy sobie aktywować i dezaktywować kiedy chcemy. Oczywiście jest go niewiele, więc to jest minus, mogłoby go być chociaż tak jeszcze z pół minuty więcej. Nie tak od razu, żeby go było 7 minut, ale nawet pół minuty więcej pozwoliłoby na takich więcej wymian. No i całkiem spoko pelota, jeżeli chodzi o jego plusy. Minusy, no to torpedy, które są bardzo opcjonalne. Szczerze powiedziawszy, to ja czasami nawet zapominałem, że je mam. Używałem je głównie do gdzieś tam skanowania dymu przy wymianie na kapie, no i ewentualnie gdzieś tam na jakimś, gdy pancernik się poczuł zbyt ochoczo i puszował, no to gdzieś tam były puszczane, ale zazwyczaj po prostu o nich zapominałem. Minus to też trochę manewrowość, mógłby być troszkę szybszy lub po prostu mieć dopałkę do prędkości. Jakby można było dopałkę do pelotki wymienić na dopałkę do prędkości, byłoby to całkiem fajne, bo wtedy umożliwiłoby to trochę efektywniejsze polowanie na podwodniaki, no i ewentualne polowanie na jakieś niszczyciele w tym przypadku, więc tak się prezentuje najnowszy produkt ze stoczni. Dajcie znać w komentarzach, czy planujecie robić? Jesteście zainteresowani? Czy recenzja Was przekonała, czy zdecydowanie nie jest to okręt dla Was, nie planujecie, no bo niszczyciele to zdecydowanie okręty, które wymagają i wiem, że jest dużo osób, które po prostu niszczyciele omijają. Ja zdecydowanie będę tym okrętem dalej pływał, bo całkiem fajnie się na nim bawiłem. Także dajcie znać w komentarzach, a jak już zrobicie i popływacie, to też podzielcie się swoimi wrażeniami, chętnie je poznam. No i na koniec, jak zawsze, dziękuję za obejrzenie, jak zawsze zapraszam do innych materiałów i do usłyszenia, przeczytania w komentarzach. Hejo, pa pa!